Zapraszam na scenę pana Jerzego Bauera, obecnego burmistrza miasta Ostrów Mazowiecka, jednocześnie kandydata ubiegającego się o reelekcję.
Tak, powtarzamy ze śmiałością. Dotrzymaliśmy słowa. Uczyniliśmy przez tę kadencję minioną Ostrów miastem dobrym, lepszym na przyszłość, miastem w rozwoju, w dynamicznym rozwoju i miastem z wielkimi, wielkimi szansami. To właśnie dzieje się dlatego, że tworzymy zgrany, kompetentny, duży zespół. Duży zespół, która, który słucha ludzi na co dzień. Samorząd, przypomnę, to jesteśmy my wszyscy. Wiemy, na czym polegają szanse Ostrowi i wiemy, jak można je wykorzystać. Bardzo dziękuję raz jeszcze za to zaufanie, którym Państwo nas obdarzacie na co dzień. Zachęcam Państwa i proszę, zaufajcie nam po raz kolejny. Tak jak nie zawiedliśmy Państwa zaufania przez ostatnie pięć lat, tak też nie zawiedziemy ich przez kolejne.
Bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to kto? O, o. Bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to nikt tego lepiej nie zrobi tu. Jak nie my, to kto?